Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszne pulpety, to znaczy kotlety mielone, bardzo delikatne, które rozpuszczają się wręcz w ustach, rozpływają się, są bardzo dobrze doprawione. Jest to kotlet mielony z mieszanki mięs, ale o tym w dalszej części odcinka. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy robiliście kiedyś takie mielone. Jeżeli tak, to zostawcie również jeszcze łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, a jeżeli przygotujecie coś z moich przepisów, koniecznie zróbcie zdjęcie, wstawcie na Instagrama bądź Facebooka. Nazwy wyświetlają Wam się tutaj poniżej, wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu, jak również listę składników, żeby było Wam łatwiej na zakupach. A tymczasem już nie przedłużając, zabierajmy się do roboty. Moi drodzy, przepis na przepyszne kotlety rozpoczynamy od przygotowania oczywiście i zmielenia mięsa. Czyli jest tu około 30 deko i piersi z indyka oraz 30 deko łopatki wieprzowej. Te kotlety właśnie będą takim połączeniem dwóch rodzajów mięs. Do tego oczywiście trafia jedno jajko. Oczywiście wąchamy, czy aby na pewno nie jest zepsute. Od razu doprawiamy pieprzem. Dosyć spora ilość pieprzu. Może być też pieprz biały, bardzo fajnie tutaj będzie korespondował. Sól. Do tego duża ilość majeranku, taka myślę spora garść. To jest suszony majeranek taki z ogródka, nie jest kupny, tak więc z tego ma tutaj te gałązki, ale po przetarciu nic tutaj nie będą one przeszkadzały. Także rozcieramy w dłoniach, co za tym idzie, jeszcze bardziej wyciągamy z niego smaki. Dodatkowo do tego dwa ząbki czosnku. Możemy go posiekać, a możemy też zetrzeć na tarce, tak jak ja i to czynię. I do tego bułka. Bułka, moi drodzy, namoczona już w gorącym mleku, troszkę przestudzona. Tutaj delikatnie tylko odsączając nadmiar mleka, wrzucamy taką bułkę do środka miski z mięsem. Akurat dwie kajzerki tutaj, moi drodzy, wrzucam takie małe. I o to właśnie chodzi. Tutaj w tym przepisie dosyć dużo tej bułki będzie się znajdować. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko i wyłącznie wszystko wyrobić i ewentualnie jeszcze doprawić. Także dłoń do roboty i wyrabiamy.
Do tak wyrobionej masy dosypujemy troszkę bułki tartej. Oczywiście robimy to w miarę na oko, tak żeby uzyskać odpowiednią konsystencję. Jaką konsystencję, no to Wam pokażę za chwilkę. Chodzi tutaj o to, żeby dobrze formowały nam się kotlety. Myślę, że takie coś już będzie w miarę ok. Wtedy tylko zwilżamy dłonie bądź nakrapiamy odrobiną oleju i formujemy, moi drodzy, przepiękne kotleciki. Na tackę, moi drodzy, wylałem odrobinę oliwy z oliwek, tak żeby odkładane przeze mnie, wyrobione już kotlety nam się nie przykleiły do powierzchni. Ręka od razu natłuszczona. Robię to samo z drugą. Biorę porcję, która mnie interesuje, właśnie mięsa i wyrabiam kotleta. Kształt już zależy od Was. Ja będę robił takie owalne, mielone, właśnie takie najbardziej lubię. Jeżeli chcecie, możecie je jeszcze teraz włożyć w bułkę tartą i w zupełności to wystarczy. Ja jednak tego nie będę robił, tylko tak zrobione właśnie kotleciki mięsne, drobiowo-wieprzowe odkładam tutaj na tackę. Robię tak z pozostałymi i za chwilę zabieramy się do smażenia. I moi drodzy, kotleciki są już gotowe, wyrobione, wyszło ich 9 sztuk, takich dosyć sporych, także tak to wygląda. Ja zabieram się za smażenie na patelni, rozgrzewam oliwę z oliwek, czy tam olej, co wolicie, i smażymy do zarumieniania się oczywiście na taki gold brown, czyli złoto-brązowy kolor, oczywiście ogień taki średni, żeby nie spalić ich z wierzchu, tylko one mają sobie ładnie powoli dojść w środku, a zarazem zarumienić się na zewnątrz. Na patelnię po smażeniu naszych kotlecików wylewamy jeszcze odrobinę, dosłownie jedną, dwie łyżki oliwy z oliwek. Na to przed chwilą posiekaną drobno jedną cebulkę. Potrzebować taką cebulkę będziemy do przygotowania puree. W międzyczasie ugotowałem oczywiście ziemniaki.
A cebulka będzie dodatkiem, będzie wkładką do właśnie pire. Podsmażamy na złoto-brązowy kolor. No i przechodzimy, moi drodzy, do przygotowania pire. Mam tutaj ziemniaki na pire. Pamiętajcie, że najlepsze są ziemniaki klasy C. Także tak to wygląda. Rozduszam na gładką masę. Za chwilę dodam pozostałe składniki i będziemy gotowi już do wykładania obiadu. Do garnka trafia przed chwilą podsmażona cebula. Odrobina mleka bądź śmietany. Można też dodać troszkę masła, jeżeli lubicie. Do tego pieprz. Żeby to zaromatyzować, to grubo mielony najlepiej. Ziemniaki już gotowałem z solą, ale teraz jeszcze odrobinę wszystko dosolę, nie za dużo, dosłownie kilka szczypt. No i serwujemy, moi drodzy, na spód talerza wykładam porcję pire. Na to buraczki i na to kotlecik. Tak oto się prezentuje obiad. Bardzo ładnie wygląda, jest przepyszny. Za chwilę pokażę Wam jeszcze w przekroju, jak wyglądają właśnie te mielone. A tymczasem zachęcam Was do subskrypcji tego kanału koniecznie. Zostawcie łapkę w górę i wypróbujcie przede wszystkim ten przepis. Przepis jest prosty, szybki, no i co? Po domowemu, tanio i smacznie. A tymczasem pokazuję Wam już pozostałe kotleciki, no i pokażę Wam w przekroju, jak taki delikwent wygląda. Jest bardzo delikatny, soczysty i spójrzcie. Dosłownie widać, jak tutaj pojawiają się soki. On rozpływa się w ustach. Koniecznie wypróbujcie. Gwarantuję Wam zadowolenie i satysfakcję z tych mielonych. Ja na tym kończę, lecę zajadać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.